Czym jest biofeedback? Biofeedback jest to biologiczne sprzężenie zwrotne, czyli polega to na tym, że dostarczamy informację pacjentowi o tym, co dzieje się w jego ciele i on może to bezpośrednio zobaczyć tutaj na ekranie w postaci takiego wykresu, który tutaj przykładowo pokazałam. Do biofeedbacku potrzebujemy takiej elektrody dopochwowej albo elektrody doodbytniczej, która jest jeszcze mniejsza niż ta elektroda dopochwowa. Ją aplikujemy do środka i ona odbiera sygnał z pracy mięśni dna miednicy i pokazuje nam tutaj na wykresie, jak te mięśnie pracują, zarówno w fazie rozluźnienia, czyli te wykresiki tutaj jaśniejsze na dole, i w fazie skurczu te wykresy tutaj na górze zaznaczone jako czerwone. Teraz pokażę mojej pacjentce, w jaki sposób włożyć tą elektrodę. To jest elektroda dopochwowa, którą wkładamy do pochwy aż dotąd, tak żeby te dwie blaszki były do boków ciała, czyli w ten sposób albo w ten sposób, to nie ma znaczenia, tak żeby kabelki wyciągnąć na zewnątrz. Teraz zostawię moją pacjentkę na chwilę samą w gabinecie, na kilka minut, żeby mogła się na spokojnie, bez stresu przygotować. Moja pacjentka jest już gotowa, sama założyła elektrodę. Tak jak widać, wystają tutaj tylko kabelki, nie ma potrzeby rozbierania się zupełnie podczas biofeedbacku, tylko tyle, żeby wyciągnąć kabelki ponad spodniami. Teraz podłączę elektrodkę, która jest w celu stabilizacji obrazu w okolicy tutaj brzucha i podłączę elektrodę do sprzętu. I możemy przejść do ćwiczeń mięśni dna miednicy. Na początku zbadamy siłę mięśni dna miednicy, czyli poproszę moją pacjentkę o wykonanie badania, czyli pięciu skurczy, które, które mają nam pokazać, jaka mniej więcej jest siła tych mięśni dna miednicy, żebym mogła ustalić dalszy plan ćwiczeniowy. Teraz sprawdzę jeszcze napięcie na brzuchu, napięcie na, na udzie, napięcie na pośladkach, czy te mięśnie się angażują, czy mięsień poprzeczny brzucha się prawidłowo angażuje. Dobrze, no i na podstawie tych pięciu skurczów jesteśmy w stanie oszacować, jaka była średnia skurczu, jaka była średnia rozluźnienia i na podstawie tego dobierzemy odpowiedni plan ćwiczeniowy. Oczywiście to wszystko również w oparciu o diagnozę, o to, jakie objawy płyną z ciała. Miarą skuteczności terapii jest oczywiście systematyczność, drogie panie i panowie. A jeżeli ten problem nie jest tak zaawansowany i przyjdziesz szybko, to nawet kilka tygodni i już poczujesz radykalne efekty terapii. Jakie ćwiczenia zrobić u Ciebie? To wszystko zależy od sytuacji. Po diagnozie jestem w stanie powiedzieć, które partie mięśniowe działają gorzej, czy głębokie, czy powierzchowne, czy włókna szybko kurczliwe, czy wolno kurczliwe, czy zastosujemy szybkie ćwiczenia, czy wolne ćwiczenia, czy mieszane. To wszystko zawsze dobieram indywidualnie w zależności od tego, czego Twoje dno miednicy potrzebuje.
Czy te ćwiczenia są łatwe? Takie się wydają, ale wcale w praktyce takie nie są. Wiele pacjentek, które przychodzi do mnie, mówią, że ćwiczyły mięśnie dna miednicy w oparciu o jakiś instruktaż z internetu, gdzieś na jakichś zajęciach fitnessu, ktoś im coś pokazał, no właśnie, ale to nie było e, dobrane indywidualnie do ich potrzeb, w związku z tym te ćwiczenia były albo nieskuteczne, albo czasem nawet niektórym pacjentkom zaszkodziły. Dlatego zachęcam do tego, żeby spotkać się ze specjalistą, zdiagnozować i dobrać indywidualny plan ćwiczeniowy.